Ernest Pytlarczyk, B R E Bank. W minionym tygodniu naszą szczególną uwagę zwróciły dwa wydarzenia. Była to interwencja Banku Japonii oraz publikacja inflacji w Polsce, która okazała się niższa niż oczekiwano. Zaczynając od interwencji japońskiego Banku Centralnego na jenie, jak widzimy na wykresie, jen charakteryzował się dość silnym aprecjacyjnym trendem przez dłuższy okres czasu, co oczywiście uniemożliwiało ożywienie gospodarcze w Japonii, powodowało, że japońscy eksporterzy tracili konkurencyjność. Ten trend był dodatkowo wzmacniany rekordowo niskimi stopami na świecie, a więc te, te japońskie stopy procentowe przestały sugerować, że jen może być taką walutą do finansowania, do, do finansowania w skali światowej. Dodatkowo coś takiego, co się nazywa home bias, a więc przywiązanie japońskich inwestorów do rynku krajowego powodowało, że ten trend na jenie był bardzo silny. Od dłuższego już czasu mówiło się o możliwości interwencji. Dopiero zmiany polityczne w Japonii i umocnienie lidera partii rządzącej na, na, na stanowisku partyjnym spowodowało, że ta groźba interwencji stała się bardzo realna. Ostatnia interwencja miała miejsce w dwa tysiące czwartym roku. Właściwie Bank Japoński interweniował w tym tygodniu dwa razy. Spowodowało to przesunięcie japońskiej waluty o ponad dwa punkty procentowe. Lepiej to wygląda oczywiście na wykresie, na wykresie tikowym. Widać, jak z silnym ruchem mieliśmy do czynienia. Czy ta interwencja okaże się, czy ta interwencja będzie miała skutki długo, długofalowe? No tutaj wiele znaków zapytania. Przede wszystkim, co mogłoby wspierać tę interwencję? Jest to interwencja niesterylizowana, a więc powoduje wzrost podaży pieniądza na japońskim rynku. Z drugiej jednak strony jest to interwencja, która nie jest koordynowana z innymi bankami centralnymi, a więc może okazać się, że tylko lokalnie zmieniła ona trajektorię kursu, kursu jena. Kolejnym istotnym wydarzeniem była publikacja, to już bardziej krajowym wydarzeniem oczywiście, była publikacja inflacji polskiej za, za sierpień. I tu mieliśmy niespodziankę. Inflacja zamiast wzrosnąć zgodnie z oczekiwaniami analityków, ustabilizowała się na poziomie podobnym do lipca, a więc dwa procent rok do roku. Co wpłynęło na taki odczyt inflacji? Przede wszystkim ceny żywności. Ceny żywności, pomimo artykułów gazetowych i, i przepowiedni bardzo pesymistycznych, utrzymują się do, cały czas dość nisko, nie realizują się te szoki o charakterze światowym, a więc wzrost cen zbóż na rynku rosyjskim, rynku światowym nie przełożył się jeszcze na, na wzrost cen konsumpcyjnych w Polsce. No, ta inflacja oczywiście niższa wywołała w pewien sposób obawy inwestorów, co z podwyżkami stóp w Polsce, ponieważ od pewnego czasu kształtował się taki konsensus, że w Polsce Rada Polityki Pieniężnej podwyższy jeszcze w tym roku stopy procentowe, aby walczyć z inflacją. Okazuje się, że sama inflacja, te bieżące odczyty nie będą powodem, prawdopodobnie będzie to trend i zmiany w kolejnych miesiącach, które są uwarunkowane właśnie zmianami makroekonomicznymi, a więc tym, że rynek pracy jest coraz silniejszy, tym, że mamy jednak trend rosnący na cenach żywności oraz tym, że gospodarka jest w miarę silna, więc aby uniknąć takiego, takiej sytuacji, że Rada Polityki Pieniężnej spóźni się z reakcją na możliwość wzrostu inflacji, Rada Polityki Pieniężnej powinna zdecydować się na wcześniejszą, wcześniejszą taką wyprzedzającą podwyżkę. Jak już powiedziałem, ta inflacja spowodowała, powiedzmy, poprawiła sentyment na polskich obligacjach, a więc mieliśmy spadek rentowności, który się przekłada na wzrost cen. Trzeba przyznać też, że polskie obligacje są bardzo popularne ostatnio, a więc e, mamy do czynienia z ciągłym napływem środków na polskie obligacje i właściwie one się skorelowały z niemieckim bundem, a więc niemiecką obligacją uważaną za najbezpieczniejszą obecnie na świecie. E, I to jest taka nowa specyfika tego rynku polskiego obligacji, że właśnie e, polityka fiskalna jest na drugim, na drugim polu. Polska jest cały czas uważana jako relatyw, kraj o relatywnie niskim ryzyku, a więc również taka wizja podwyżki stóp procentowych w tym roku nie, nie powoduje, że, że tutaj dochodzi do takich gwałtownych przecen, a więc mamy rentowności na, na coraz niższych poziomach. Tu jest właśnie papier pięcioletni. Korekta co do, w związku z niższą inflacją, to jest też ciekawe zachowanie, następuje jedynie pewna korekta oczekiwań co do podwyżki stóp procentowych. Tutaj mamy kontrakt trzy za sześć, a więc oczekiwany WIBOR za trzy miesiące. I jak widzimy, cały czas tutaj jest wyceniana podwyżka stóp procentowych. Dziękuję za uwagę.